Jest takie powiedzenie there is no replacement for displacement, czyli nic nie zastąpi pojemności. No i w dzisiejszych czasach, przy dzisiejszej technologii, no i przede wszystkim w dobie downsizingu, mam wrażenie, że większość producentów samochodów o tym po prostu zapomniało. I dlatego też w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się samochodom, które krzesają najwięcej mocy z jednego litra pojemności. Zaczynamy! W dwa tysiące piętnastym roku na rynku pojawił się Ford Mustang, który w wersji G T z pięciu litrów generował czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych. I dokładnie taką właśnie moc generuje pierwszy samochód na naszej liście, czyli auto z najmniejszą ilością koni mechanicznych na jeden litr. Mowa tu konkretnie o Mercedesie A M G A czterdzieści pięć S, czyli o super hot hatchu. Ten niewielki, zgrabny hatchback od Mercedesa w swojej najmocniejszej wersji nie dość, że posiada napęd na cztery koła, to jeszcze ma drift mode, a jakby tego było mało, w momencie gdy wszedł do produkcji, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym roku, był najmocniejszą seryjną dwulitrówką. W momencie gdy to auto wkroczyło na rynek, wszyscy pukali się w głowie, no że jak to? czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych z dwóch litrów pojemności, przecież to nie ma sensu, przecież ten silnik się będzie nadawał do generalki po pięćdziesięciu tysiącach kilometrów. No i w rzeczywistości okazało się, że wcale nie jest tak źle, ale z drugiej strony, no idealnie też nie było. No ale czego można się spodziewać po samochodzie, który przy takim małym silniczku robi setkę w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy i potrafi się rozpędzić do dwustu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę? Zwłaszcza mając na uwadze to, że złote czasy Mercedesa już dawno minęły. Ale przechodząc do sedna, czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych z dwóch litrów daje nam dwieście dziesięć i pół konia mechanicznego dla Mercedesa A czterdzieści pięć S, który z takim właśnie wynikiem otwiera nasze zestawienie na dziesiątym miejscu. A co tu się dzieje, panie Mateuszu? Czyżby jakieś problemy z furą?
Nie, no to widziałem, jaki film ogarniasz i wiesz, tu trzy sześć, trzysta pięćdziesiąt pięć koni, nawet stówki z litra nie ma, a ty od dwustu dziesięciu zaczynasz?
No dobra, i co?
Turbo se montuje.
Tym nożem widelcem?
No tak, a co?
Stary, jak już chcesz coś robić przy aucie, to wykorzystaj do tego zestaw kluczy od Stalco. Na przykład taki dwustudziewiętnastoelementowy, gdzie znajdziesz dosłownie wszystko, co ci się może przydać. Trzy różne grzechotki, klucze płaskooczkowe, mnóstwo nasadek, włącznie z nasadkami do świec zapłonowych, przedłużki, przeguby. No jest tam dosłownie wszystko, a Stalco jest polską firmą, która robi naprawdę fajne, dobre jakościowo produkty, więc nie polecamy wam byle czego. Więc jeżeli masz zacięcie do tego, by robić coś przy samochodzie własnoręcznie, sprawdź ofertę Stalco, sprawdź link w opisie, a my przechodzimy do kolejnej fury. Mitsubishi Lancer Evo dziesięć F Q czterysta czterdzieści M R, czyli limitowana do zaledwie czterdziestu sztuk wersja ostatniego w historii Lancera Evo, która była naprawdę mocna. Różnice względem bazowej wersji są dosyć znaczące. Była turbosprężarka od H K S-a, były inne wtryskiwacze, inny intercooler, inny dolot, inny wydech, zawieszenie Eibacha i hamulce Alcona. Była jeszcze jedna rzecz, która raczej nie jest specjalnym powodem do dumy, bo Evo F Q czterysta czterdzieści M R występowało wyłącznie z sześciobiegową, automatyczną, dwusprzęgłową skrzynią biegów, która no nie była wybitna. Ci z Was, którzy są bardziej domyślni, prawdopodobnie już wiedzą, jaką moc generuje ten samochód, bo wskazuje na to jego nazwa. czterysta czterdzieści. Tyle właśnie koni mechanicznych Japończykom udało się wykrzesać z dwóch litrów pojemności. Auto potrafiło się rozpędzić w trzy i pół sekundy do setki, co w dwa tysiące czternastym roku, czyli w momencie, gdy to auto zadebiutowało na rynku, było po prostu jakimś kosmosem. A dwieście dwadzieścia koni mechanicznych z jednego litra pojemności oznacza dziewiąte miejsce dla Lancera Evo. Zenvo T S R G T, czyli najmocniejsza wersja super, tudzież hiper samochodu od duńskiego producenta Zenvo. Zenvo możecie kojarzyć, bo model S T jeden tej marki zapalił się na odcinku Top Geara, a model T S R S ma chyba najbardziej szalony spoiler w historii motoryzacji. Natomiast model T S R G T jest bardzo mocnym i bardzo szybkim samochodem. T S R G T zadebiutowało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i okazało się, że ten samochód potrafi się rozpędzić do czterystu dwudziestu czterech kilometrów na godzinę, a wszystko to dzięki silnikowi V osiem o pojemności pięć i osiem dziesiątych litra, który jest, uwaga, wyposażony w dwa kompresory. No i mocowo, jakby to powiedział klasyk,
No jest kurwa wysoko.
tysiąc trzysta siedemdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, co daje nam dwieście trzydzieści siedem i siedemdziesiąt pięć setnych konia mechanicznego na litr pojemności. Mercedes A M G C sześćdziesiąt trzy S e Performance. Tak, moi drodzy, jak pewnie bardzo dobrze wiecie, czas tak brzmiących Mercedesów C sześćdziesiąt trzy, które posiadały silniki o pojemności ponad sześciu litrów, już dawno minął. Zamiast tego zostaliśmy nawiedzeni przez tego całkiem zgrabnego jegomościa, który jednak brzmi następująco. No i ma dwulitrową kosiarkę pod maską. Można się z tego samochodu śmiać i można mówić, że cztery cylindry do C sześćdziesiąt trzy A M G nie pasują. No, przynajmniej ja tak uważam, nie wiem jak wy. Ale to, co inżynierowie z A M G zrobili przy okazji tego samochodu, to jest po prostu obłęd. Auto oczywiście jest hybrydą typu plug-in. Ma napęd na cztery koła, z odłączaną przednią osią, rozpędza się do setki w trzy i cztery dziesiąte sekundy, generuje łącznie sześćset osiemdziesiąt koni mechanicznych i szalone tysiąc dwadzieścia newtonometrów.
To sprawia, że przynajmniej na prostej jest to najszybsze C sześćdziesiąt trzy A M G w historii, mimo masy około dwa tysiące sto kilogramów. A przechodząc do samego w sobie silnika spalinowego, to jest to dwulitrówka z A czterdzieści pięć S, która została jeszcze nieco przerobiona i jeśli myśleliście, że czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych z dwóch litrów to dużo, to w tym przypadku mamy czterysta siedemdziesiąt sześć koni mechanicznych, czyli dwieście trzydzieści osiem koni mechanicznych z jednego litra pojemności. Obłęd! Koenigsegg one to one, czyli pierwszy w historii samochód produkcyjny z jednym megawatem mocy i tak jak nazwa wskazuje, pierwszy w historii samochód produkcyjny, który miał stosunek mocy do masy jeden koń mechaniczny na jeden kilogram. Bazą do powstania tego samochodu był oczywiście Koenigsegg Agera. W dwa tysiące piętnastym roku ten samochód ustanowił również rekord samochodu seryjnego przy próbie zero trzysta kilometrów na godzinę zero, która przy okazji pokazała, jak świetnie skonstruowane jest to auto, ponieważ kierowca w trakcie przejazdu praktycznie nie musiał dotykać kierownicy. One to One posiada pięciolitrową V osiem, która waży zaledwie sto dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, między innymi dzięki karbonowemu kolektorowi dolotowemu. Dwie turbosprężarki, które wspomagają pięciolitrowy motor, sprawiają, że jest on w stanie wygenerować tysiąc trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych, co oznacza dwieście siedemdziesiąt dwa konie mechaniczne z jednego litra. Hennessey Venom F pięć. No, także wkroczyliśmy już na takie raczej ekskluzywne hiperterytorium. Na ten moment od dwa tysiące dwudziestego roku powstały zaledwie dwadzieścia cztery sztuki tego samochodu, spośród których jedna, jak być może wiecie, znajduje się w rękach polskiego właściciela. I sądzę, że wypada tu dodać, że ten samochód kosztuje blisko dwanaście milionów złotych. Nazwa F pięć tego samochodu nie jest przypadkowa, ponieważ F pięć to oznaczenie tornad, które osiągają nawet pięćset dwanaście kilometrów na godzinę i w taką też maksymalną prędkość celowali inżynierowie Hennessey. Auto jest obłędne i jest napędzane przez podwójnie turbodoładowaną V osiem o pojemności sześć i sześć dziesiątych litra, która generuje łącznie tysiąc osiemset czterdzieści dwa konie mechaniczne. A to z kolei przekłada nam się na dwieście siedemdziesiąt dziewięć koni mechanicznych z jednego litra. dwieście siedemdziesiąt dziewięć koni mechanicznych z litra pojemności. Czajcie to? S S C Tuatara, czyli auto, które rzekomo pobiło rekord prędkości samochodu produkcyjnego. W dwa tysiące dwudziestym roku S S C pochwaliło się, że udało im się ustanowić średnią prędkość z przejazdów w dwóch przeciwnych kierunkach na poziomie pięciuset ośmiu i pół kilometra na godzinę. Problem był tylko jeden, a mianowicie taki, że tego rekordu w rzeczywistości wcale nie ustanowili. Co więcej, S S C samo wrzuciło do sieci film, po którego analizie dało się wywnioskować, że Tego rekordu tam nie było. Rok później zrobili kolejne podejście do bicia rekordu i udało im się zrobić tym razem oficjalne czterysta pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, co nadal nie jest małą wartością. No ale z drugiej strony, jakby nie patrzeć, jest to ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę mniej niż początkowo deklarowali. Auto na pewno nie jest wolne, nie jest też słabe i nie wyprodukowali ich zbyt wiele, bo zaledwie sto sztuk na cały świat. Zakładając, że S S C tym razem nikogo nie oszukało, podając moc swojego samochodu, to mamy w tym przypadku tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery konie mechaniczne generowane przez podwójnie turbodoładowaną V osiem o pojemności pięć i dziewięć dziesiątych litra. I to jest już moc, która sprawia, że przekraczamy w naszym odcinku pewną magiczną granicę. trzysta i sześćdziesiąt siedem setnych konia mechanicznego z jednego litra. Koenigsegg Gemera. No, to już kolejny Koenigsegg na naszej liście i już teraz zapowiadam Wam, że nie ostatni, mimo że jesteśmy już tak naprawdę na topowej trójce samochodów. Gemera to niesamowite auto, na temat którego stworzyliśmy cały osobny odcinek, no bo wyobraźcie sobie, że mamy tu do czynienia z hipersamochodem, który ma cztery miejsca w środku, ma miejsce na cztery walizki i ma osiem cup holderów. Jednym zdaniem jest więc w pełni użytecznym samochodem, którym spokojnie można by jeździć na co dzień, a który przy okazji jest niesamowicie szybki. Gemera jest dostępna z dwoma silnikami, z dwulitrową rzędową trójką oraz z pięciolitrową V osiem. I nas w dzisiejszym odcinku interesować będzie właśnie wersja z rzędową trójką. Tiny Friendly Giant, czyli mały przyjazny gigant, to pieszczotliwe określenie Koenigsegga na ich dwulitrówkę. Silnik ten nie ma wałków rozrządu, a praca zaworów sterowana jest za pomocą pneumatycznych aktuatorów, które drastycznie skracają czas otwarcia i zamknięcia zaworu. Brzmi nudno, ale przede wszystkim to właśnie ta technologia umożliwia wykręcenie kosmicznych wręcz mocy z tej właśnie jednostki. Jest jeszcze jeden istotny fakt, który należy podkreślić przy tym silniku. Waży on siedemdziesiąt kilogramów. Łącznie razem z trzema silnikami elektrycznymi Gemera generuje tysiąc czterysta dziewiętnaście koni mechanicznych. Natomiast sam w sobie trzycylindrowy silnik o pojemności dwóch litrów generuje sześćset osiem koni mechanicznych, czyli trzysta cztery konie mechaniczne z jednego litra. Koenigsegg Jesko Absolut, czyli samochód, którym Koenigsegg deklaruje, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ustanowi nowy rekord prędkości dla samochodu produkcyjnego, a gdy miły, łysy Szwed coś deklaruje, to nigdy nie są to słowa rzucane na wiatr. Aktualnie Jesko Absolut posiada rekord czasu zero czterysta kilometrów na godzinę zero, który wynosi dwadzieścia osiem i osiemdziesiąt jeden setnych sekundy. Auto ma mnóstwo aerodynamicznych rozwiązań, które mają zapewnić jak najniższe opory powietrza I jak najwyższą prędkość maksymalną. Zauważcie, że ten samochód nie ma wielkiego skrzydła z tyłu, a zamiast tego ma dwa stateczniki, które odpowiadają za stabilność przy wysokich prędkościach. Tylne felgi posiadają aerodyski zmniejszające zawirowania powietrza. No, generalnie na temat technologii i ciekawych rozwiązań w tym samochodzie można by się rozwodzić godzinami, ale nie po to tu jesteśmy. Silnik Jesko Absolut może pracować zarówno na zwykłym paliwie, jak i na paliwie E osiemdziesiąt pięć. Na alkoholu V osiem dzielnie znosi nawet dwie i dwie dziesiąte bara do ładowania, które są generowane przez dwie turbosprężarki. Ale finalnie przekłada nam się to na to, że V osiem o pojemności pięć litrów generuje tysiąc sześćset dwadzieścia dwa konie mechaniczne, czyli trzysta dwadzieścia cztery i cztery dziesiąte konia mechanicznego z litra. I jeszcze w ramach uzupełnienia, prędkość maksymalna, w jaką Koenigsegg będzie celował w przypadku tego samochodu, to pięćset trzydzieści dwa kilometry na godzinę. I tak naprawdę aktualnie głównym problemem przy przeprowadzeniu takiej właśnie próby jest znalezienie odpowiedniego miejsca, które będzie miało należycie długi pas, na którym w pełni bezpiecznie próbę tą będzie się dało przeprowadzić. Mercedes A M G One, czyli najszybszy produkcyjny i w pełni drogowy samochód na torze Nordschleife. Oraz chyba najbardziej napakowany technologiami z Formuły jeden samochód drogowy. Auto jest wyposażone w system D R S. Oprócz tego układ napędowy to V sześć o pojemności jeden przecinek sześć litra połączona z elektryczną turbosprężarką oraz trzema silnikami elektrycznymi. Silnik zastosowany w tym samochodzie to jednostka bazująca na silniku o oznaczeniu P U sto sześć B, czyli na silniku, który był stosowany w bolidach Formuły jeden. Silnik potrafi się zakręcić do jedenastu tysięcy obrotów na minutę, a z uwagi na to, jak bardzo jest wysilony, Mercedes zaleca wykonanie remontu jednostki napędowej co pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. Łączna moc, jaką generuje układ silnika spalinowego wraz z silnikami elektrycznymi, to tysiąc sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne. Natomiast sama w sobie V sześć o maleńkiej pojemności jeden przecinek sześć generuje pięćset siedemdziesiąt cztery konie mechaniczne. A to oznacza, że na pierwszym miejscu w naszym odcinku ląduje Mercedes A M G One z mocą trzystu pięćdziesięciu ośmiu i siedemdziesięciu pięciu setnych konia mechanicznego z jednego litra pojemności. No, wyobraźcie sobie, co by było, gdyby taka Toyota Aygo z silnikiem jeden zero generowała prawie trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych. No, niesamowite to jest po prostu, w jaką stronę idzie obecnie technologia w motoryzacji, a co przyniesie przyszłość? Zobaczymy, ale na pewno damy Wam o tym znać. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.